E, To cześć, ja jestem Radek. E, Jak chodzi o mnie, to działam tutaj przy Politechnice Śląskiej w Studenckim Kole Naukowym Silesian Aerospace Technologies i to tyle tytułem wstępu o mnie. E, Dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę o rakietach, trochę o rakietach modelarskich, trochę o rakietach nieco większych, ale ciągle zostaniemy inaczej. Nie wejdziemy na orbitę dzisiaj na pewno. E, więc tak, tu jest taka... Chyba nic nie widzicie z tyłu niestety, prawda? Okej, nie widzicie. To ja wam przeczytam. To jest taka linia czasu, jakby, jakby kogoś interesowało, bo nie będę mówił o większości z tych rzeczy. Generalnie jak chodzi o taką historię amatorskich rakiet, to w Stanach Zjednoczonych taki ogromny boom był mniej więcej wtedy, kiedy poleciał Sputnik na orbitę. To był tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy i to jest na tym slajdzie tutaj z przodu. Wtedy też opublikowano parę artykułów i parę książek na temat modelarstwa rakietowego, takich poradników właściwie. Jak chodzi dalej o to, co tu jest, to tutaj pod siedemdziesiątym czwartym jest napisany start ostatniego meteora i to jest chyba jedyna rzecz stąd, o której powiem. W dwa tysiące czwartym mieliśmy pierwszą amatorską rakietę, która poleciała w kosmos właściwie. To była amerykańska rakieta, przekroczyła tą magiczną linię stu kilometrów i tak będziemy traktować, że jest kosmos na nasze potrzeby. I od dwa tysiące siódmego mamy ogólnie taki dość duży boom na studenckie rakiety, które latają już dość imponująco, szczerze mówiąc, na kilkanaście, nawet kilkadziesiąt kilometrów. To tak jakby ktoś chciał doczytać. A teraz zaczynając. E, <laughs> tak. E, kolega chyba stoi gdzieś z tyłu albo uciekł, nie wiem. O, cześć, cześć. Okej, e, więc to, co widzicie tutaj e, po waszej lewej, e, to jest tak zwany po polsku karmelek, po angielsku rocket candy na to mówią. I to jest bardzo popularne amatorskie paliwo rakietowe, a przynajmniej było, jak był gorszy dostęp do na przykład prochu czarnego czy innych tego typu rzeczy. Generalnie jak miałbym wam mówić, jak je zrobić, to robi się je z cukru i jakiegoś utleniacza w stylu saletra potasowa do szynki, te, te rzeczy, wiecie o co chodzi. Karmelek dlatego, że jak się używa takiego zwykłego białego cukru, to bardzo ciężko jest uniknąć jego karmelizacji i po prostu robi się brązowe. Jak się używa jakichś słodzików czy tym podobnych, to raczej zachowuje biały kolor, ale mniejsza z tym. To jest paliwo tak zwane stałe i właśnie teraz będę pewnie mieszał pojęcia, bo później będę mówił jeszcze słowo paliwo w takim chemicznym kontekście to, co się spala i oprócz niego jest jeszcze utleniacz. Ale mniejsza z tym, zobaczycie. E, Swoją drogą też to jest zdjęcie ze strony Naka Rocketry. E, To jest właściwie blog, wygląda jakby był napisany w latach dwutysięcznych. Jest dalej prowadzony, bardzo ciekawy, jeśli kogoś interesują takie bardzo techniczne aspekty, prowadzony przez pana, który jest inżynierem w Boeingu bodajże.
No i to, co widzicie tutaj i tutaj, to są takie rakiety modelarskie, które zrobiliśmy w kole. Tak naprawdę coś tej wielkości, jak trzyma kolega, a co mam tutaj i chyba mogę puścić, jeśli nikt sobie nie zrobi krzywdy, to rakiety tej wielkości generalnie już dość łatwo wpadają w taką kategorię rakiet dużej mocy, tak zwanych. To tam zależy od kategorii silników. I coś takiego potrafi polecieć, no dociągnąć do kilometra powiedzmy i nawet przekroczyć przy mniejszych masach. Mogę też posłać silnik, bo na nim leciała to dokładnie rakieta, dlatego jest taka lekka w tej chwili. E, więc ja ci to dam.
Ale tym też sobie nie zróbcie.
Tym też sobie mogą być jakieś ostre krawędzie, bo tym rzucamy po ziemi. E, <laughs> e, no i w każdym razie te, dużo już tych dzisiejszych silników modelarskich jakby nie operuje na karmelkach, tylko na takich rzeczach pokroju prochu czarnego, prochu bezdymnego, czyli już takiego, gdzie są jakieś znitrowane substancje. To jest między innymi to, co trzymacie w rękach. Jeśli ktoś się wczyta w napisy, które tam są, to może wyczyta, że to akurat konkretnie jest silnik z morskich wyrzutni lin ratowniczych, bo tam używają tego typu napędów właśnie. E, idąc dalej, nie wszyscy są normalni, jeśli mówimy o karmelkach. I w Stanach jest taka inicjatywa Sugar Shoot to Space. E, ludzie stamtąd chcą zbudować rakietę na karmelku, która... Uuu. Dziękuję, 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 dziękuję. Nie patrzcie, nie patrzcie. Okej. <laughs> Rakietę na kar- karmelku, która poleciałaby w kosmos. E, czyli przekroczyła te sto kilometrów. W związku z tym odlewają absolutnie ogromne silniki, takie o średnicy gdzieś trzydziestu centymetrów. E, jest to przerażające. Z tego, co widziałem, to ich testy kończą się najczęściej tak, jak tutaj widać. E, generalnie karmelek dość dobrze nadaje się na świecę dymną, tak wam mogę powiedzieć. E, o, i to jest nagranie z jednego z takich testów. E, dwieście milimetrów w tym wypadku, dość świeży test. Uuu. Trochę głośno. Więc jak już mówiłem, piękna świeca dymna. E, trzeba trochę uważać, jak się robi karmelki. To tak na przestrogę, jakby ktoś próbował. Paliwo lubi pękać, potem dzieją się takie rzeczy. E, idąc dalej. E, obecnie dość dobrą sławą e, cieszą się silniki hybrydowe, szczególnie w organizacjach studenckich. E, silnik hybrydowy generalnie działa w ten sposób, że to paliwo, o którym mówiłem wcześniej, jest w takiej W formie stałej w komorze spalania, a utleniacz jest wtryskiwany z jakiejś butli z góry. I to tak w dużym skrócie to paliwo się topi, spala. Tradycyjnie to paliwo to były różnego rodzaju tworzywa sztuczne, jakieś polimery. Od jakiegoś czasu dobrą sławę zyskały parafiny również i one dość dobrze działają. No i takie silniki hybrydowe wahają się od rozmiarami od czegoś tego pokroju. To jest jeden z silników oferowany przez Polskie Towarzystwo Rakietowe. Można sobie załatwić dość łatwo. Po już takie dość spore konstrukcje, jak widać tutaj na filmie, będzie za sekundę. W sumie może to puszczę. Tak się pali silnik hybrydowy. Za sekundę parę słów o tym. I to jest silnik hybrydowy chłopaków z Politechniki Wrocławskiej swoją drogą. Jeśli mogę się cofnąć, spróbować się cofnąć. Tutaj na początku leciał taki ohydny czarny dym z niego. Ja nie jestem pewny, bo nie mam wglądu w ich konstrukcję. Podejrzewam, że to jest spowodowane tym, że to paliwo musi się generalnie na początku stopić, więc procedura zapłonu po prostu tego od nich wymaga. Przeskoczę to. No i na silnikach hybrydowych już buduje się dość spore rzeczy. Ta rakieta, którą widzicie po lewej, to jest obecny, zdaje się, rekordzista wysokości w Australii. Natomiast ta rakieta, którą widzicie tutaj po prawej, dość wysoko, to jest rakieta teamu rakietowego z Uniwersytetu w Delfcie w Holandii. Rakieta Stratos, również na silniku hybrydowym. Chłopaki robią tam naprawdę kawał dobrej roboty. Latają gdzieś na, zdaje się, około trzydziestu kilometrów i obecnie celują już w kosmos, <laughs> a przynajmniej chcą, zobaczymy, jak im z tym pójdzie. Na co to komu, mógłby ktoś spytać. Generalnie rzecz biorąc, dużo akcji, powiedzmy, edukacyjnych dzieje się na tego typu rakietach, a także całkiem sporo eksperymentów na nich się odbywa. Kansaty wymagają tak naprawdę rakiet. O kansatach wszyscy słyszeli? Czy muszę coś powiedzieć? Kto nie słyszał o kansacie? Okej, okej. Okay. To generalnie kansat to jest taka... Mm, kansat to jest taki format, powiedzmy, sond, które mieszczą się w czymś, co byłoby wielkości, no, puszki takiej pokoli. To jest też konkurs, który odbywa się, zdaje się, w Europie, tak ogólnie rzecz biorąc, między innymi u nas w Polsce. No i generalnie wtłacza się do takich puszek eksperymenty. Dużo takich puszek pakuje się do rakiety, wyrzuca, one wypadają i można robić swoje badania. Oprócz tego Ja bardzo lubię balony generalnie, <laughs> ale rakiety mają pewną przewagę nad nimi i to jest wysokość, na której mierzymy. Znaczy, no, balonem powiedzmy nie dosięgniemy gdzieś tam tych dwustu do trzystu kilometrów nad powierzchnią Ziemi, czy nawet i wyżej, jeśli chcemy badać jakieś wysokie warstwy atmosfery. I do tego właśnie używa się rakiet. Po prostu szprycuje się je elektroniką praktycznie całe i wysyła bardzo, bardzo wysoko. A, i jeśli to, co tutaj widzicie, wygląda wam jak rakieta V dwa, to to jest rakieta V dwa. E, Amerykanie zrobili coś takiego, że nie wiem, czy dokładnie trzydzieści ich zabrali. E, na potrzeby tych eksperymentów na pewno e, wzięli trzydzieści rakiet V dwa, przemalowali je na biało, e, żeby nie było, e, i stwierdzili, że będą nimi robić badania radiacji w kosmosie. E, no i problem był pewien, bo to nie są do końca rakiety badawcze i no powiedzmy, że tego typu rakieta nie do końca była przeznaczona do tego, żeby wrócić w całości. To znaczy, jak wracała, to najczęściej robiła dwudziestoczterometrowy krater i elektronika na pewno tego nie przeżywała. Wymyślili więc bardzo amerykańskie rozwiązanie. Wzięli dynamit i wsadzili do środka. I gdzieś tak na pięćdziesięciu kilometrach go detonowali po prostu. Rakieta była rozrywana na kawałki, no i już prędkość opadania tych kawałków była wystarczająca, żeby badania przeżyły i wróciły na Ziemię. Także super, działa. E, oprócz tego takich ciekawych eksperymentów, e, te rakiety obie, które tutaj widzicie, to są rakiety Black Brant kanadyjskiej produkcji. E, a, i jeśli widzi, wydaje wam się, że to są tak naprawdę trzy rakiety jedna na drugiej, to dokładnie tak, to są trzy rakiety jedna na drugiej. Oni mają bardzo dziwną numerację. To jest wersja dwunasta i składa się chyba z pierwszego członu wersji trzeciej, e, drugiego członu wersji piątej i tak dalej, i tak dalej. E, znalazłem raport e, na stronie NASA, e, właściwie projekt. E, tego, tego typu rakieta piątka, to się zdaje jest, miała być przeznaczona do badania anomalii południowoatlantyckiej przy okazji misji Apollo. Wszyscy wiedzą, czym jest ta anomalia, czy powiedzieć? Czy ktoś nie wie?
Powiedz jednym zdaniem.
Okej, powiem jednym zdaniem. To to jest generalnie takie miejsce nad Brazylią, ona się zdaje się jest ulokowana w tej chwili, gdzie pasy radiacyjne nasze ziemskie są bardzo blisko. I właściwie wszystko, co tam przelatuje, by w nie wpada, no i z tym są związane różne problemy. Między innymi takie, że parę misji właśnie Apollo, które tam przelatywało, miało fałszywe alarmy związane z promieniowaniem. No i również takie gorsze, na zasadzie są problemy z elektroniką generalnie i trochę ze zdrowiem, ale to mniejsza. I generalnie te, <laughs> generalnie te rakiety miały być przeznaczone do tego, że w przypadku misji Apollo miały móc wystartować w ciągu dwudziestu czterech godzin od nastania takiej potrzeby, aby zbadać, czy nie dzieje się tam coś, coś niefajnego, a przy okazji służyły też do badania właśnie, jaka radiacja tam panuje oraz e, Zdaje się, że wysłali tam trochę czujników, żeby sprawdzić, jak się zachowują ich urządzenia po prostu w tym miejscu. No i właśnie, pewna wpadka, bo jest taka głupia historia związana. To ta, to ta cacuszko, to, które tutaj jest, leci gdzieś tak mniej więcej na dziewięćset kilometrów, jeśli dobrze pamiętam, w górę i spada. To nie wchodzi na orbitę. I może wam to tak nie wygląda, ale na rosyjskim radarze w dziewięćdziesiątym piątym roku absolutnie wyglądało jak rakieta balistyczna Trident. E, więc ta rakieta wystartowała sobie z północnej Norwegii e, i zaczęła się wzbijać i weszła w zasięg radarów. I Rosjanie oszaleli absolutnie, e, ponieważ właśnie wydawało im się, że ktoś rozpoczyna wojnę nuklearną. E, zajęło im jakieś osiem minut z dziesięciu przeznaczonych na podjęcie tej decyzji, że rakieta w sumie jednak leci w przeciwną stronę niż jest ich kraj i że wszystko jest w porządku. Ale w międzyczasie zdążyli powiadomić prezydenta, uruchomić cały sztab, klucze nuklearne uaktywnić. Absolutna masakra. Co się później okazało, Rosjanie zostali powiadomieni o locie i informacja nawet została przekazana na przykład do służb na brzegu, do rybaków, żeby wiedzieli, że wszystko jest w porządku, ale nie do obsługi radarów. Zdarza się. No właśnie, mamy też swoje polskie projekty. To po lewej to jest, zdaje się, Bursztyn Polskiego Instytutu, Lot, e, Instytutu Lotnictwa, nieważne. E, Oprócz Bursztyna mamy również Space Forest, e, to bardziej na Pomorzu, którzy pracują obecnie nad rakietą i są na dość, dość dobrze im idzie, szczerze mówiąc, jestem pod wrażeniem naprawdę ich pracy. E, To, co widzicie tutaj, to są nasze starsze rakiety, e, Meteory właśnie. E, To jest, zdaje się, Meteor trzy? Nie, jest, nie jestem pewny na sto procent. One były używane gdzieś tak do lat siedemdziesiątych właśnie do badań atmosfery. Zasięg lotu tak do stu kilometrów. Zostały wycofane gdzieś... Zostały wycofane w tym siedemdziesiątym czwartym w związku z tym, że pojawiły się tak naprawdę w tym samym okresie rosyjskie rakiety.
Rozwijały się za szybko.
Proszę?
Rozwijały się za szybko.
No, no, no to wychodzi. Jakby nie ma oficjalnego potwierdzenia, co się właściwie z nimi stało, ale no cóż. No i właśnie, ku pamięci, bo jeśli pamiętacie tego przystojniaka z początku, to on stoi na Pustyni Błędowskiej i piasek z Pustyni Błędowskiej macie swoją drogą też w rakiecie w głowicy, jeśli chcecie, gdziekolwiek ta rakieta teraz jest, bo widzę, że wyparowała absolutnie. O, jest tam, okej. <laughs> Okay. No, tam odbywa się co roku festiwal Meteora. To jest festiwal rakietowy organizowany przez Polskie Towarzystwo Rakietowe. Zdaje się, tak pod względem ilości ludzi największy. Zaraz obok są loty rakiet eksperymentalnych w Drawsku Pomorskim. I generalnie do dnia dzisiejszego wiele, wiele lotów odbywa się na Pustyni Błędowskiej, w tym samym miejscu, z którego startowały właśnie meteory. Tutaj po lewej, waszej lewej jest team z rakietą Solaris, ona akurat do Kansatów była przeznaczona.
E, tak. I to miałem do powiedzenia na ten temat, chyba że ktoś chce, żebym się na czymś rozgadał, bo chyba mam czas.
Na spokojnie.
No właśnie.
Jest czas na pytania, ale najpierw może wielkie brawo dla Radka.
Czy są...
To pomyślcie nad pytaniami, ojej, głośno, bo chyba właśnie podgłośniłam wcześniej ten mikrofon zamiast ten twój. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Aha.
O, chyba teraz lepiej.
Z, ty z tyłu mnie nie słyszą.
E, tak, tak. Jeszcze ja, ja tak dodam może w ramach ciekawostki, że widziałam ostatnio, <laughs> że na jakimś portalu typu zrzutka Space Forest zbiera kasę na to, żeby wystartować swoim Perunem, więc jak ktoś chce zostać sponsorem jednej z ciekawszych <laughs> polskich rakiet, to można sobie pogooglować, bo to całkiem śmieszna sprawa.
Tak, tak.
E, no i aha, jeżeli chodzi o Festiwal Meteora, to w tym roku chyba będzie to pierwszy weekend września, tak, na Pustyni Błędowskiej.
Chyba, chyba tak samo jak w zeszłym. No?
Tak, to jest zazwyczaj pierwszy weekend września, więc również serdecznie zapraszam, bo to bardzo fajny festiwal e, i super można pooglądać rakiety od takich maluszków po naprawdę, no Słowacy zawsze przyjeżdżają z taką trzymetrową rakietą.
Tak, tak. E, oficjalnie pułap jest bodajże dwa i pół kilometra.
A nieoficjalnie?
E, z nieoficjalnych źródeł wiem, że wiem, że latają wyżej. <laughs> Przypadkiem.
Ale cii, nikt nie wie, tego nie nagrywamy. Dobra, czy są jakieś pytania?
Radek, kiedy w kole zaczynamy robić karmelki?
Um, produkcja materiałów wybuchowych jest nielegalna.
To na jakiej zasadzie są produkowane
Materiały wybuchowe?
no, tego typu silniki?
E, znaczy to, to jest pewien problem generalnie, bo zmieniły się przepisy jakiś czas temu w Unii generalnie i polskie prawo trochę nie nadążyło.
Znajdują na wycieraczce.
I jakby rakiety takie modelarskie absolutnie nie istnieją prawnie, to jest trochę szara strefa. E, większość tych silników stałych, które istnieją, to istnieją albo dlatego, że no ktoś je gdzieś produkuje i sprowadziliśmy. E, I jeśli chodzi o legalność, to są legalne tylko jeśli podpadają pod, to się zdaje nazywa pokazowe materiały pirotechniczne, czyli fajerwerki. Natomiast e, produkcja własnego stałego paliwa rakietowego w domu jest teoretycznie nielegalna.
Więc pamiętajcie, nie róbcie tego w domu. Czy są jeszcze jakieś pytania?
<laughs> Można robić.
O, dobra, widzę dużo pytań. To może do mikrofonu, co? Podejdziesz?
Jaka jest najfajniejsza albo najśmieszniejsza nazwa rakiety, jaką spotkałeś? Bo są różne, są bigos, pierogi, tak słyszałam przynajmniej, więc skąd się biorą te śmieszne nazwy?
Okej. E, słyszałem o Bigosie, osobiście jestem bardzo... Może być moją ulubioną, ale musiałbym zobaczyć, jak są upakowane ich kable w środku, bo nie wiem, czy to nie jest nawiązanie. <laughs>
Jeszcze były pytania? Tak? Tutaj było? Nie? A tam dalej, dobra.
Cześć, Radek.
No już ten kabel ma granice.
Mam, ta, mam takie pytanie, czy coś się zmieniło od lat dziewięćdziesiątych, jak się w to bawiłem? Te rakiety są dalej niekierowane, tak?
E, a to zależy, bo niektóre już są. Znaczy kierowane, to, to brzmi trochę źle. E, powiedziałbym stabilizowane aktywnie. E, wiem, że Bigos, przynajmniej od którejś wersji, to wywołany Bigos, to zdaje się pomorska rakieta też, e, to od którejś wersji na sto procent jest stabilizowany aktywnie.
Czyli mają żyroskopy.
Ale któryś z siedemnastolatek na poprzednim Meteorze właśnie miał z aktywnym tym, tak.
Tak, tak, tak. Tak, rob, robią to już. Generalnie tak najczęściej to chyba robi się, no wiadomo, komputer pokładowy musi być, który to liczy i steruje się lotkami najczęściej.
Albo wektorowanie ciągu.
Uuu.
Ja chciałbym się zapytać, gdyby ktoś chciał zacząć przygodę z modelarstwem, rakietami, to od czego może zacząć i żeby było to legalne i,
<laughs>
i żeby wszystkie palce i ręce zostały w jednym kawałku?
Okej. Um, Okej, żeby to było legalne. <laughs> To, to jest pewien problem, ale generalnie jak chodzi o takie zaczynanie, to dobrym pierwszym krokiem jest, myślę, forum, które prowadzi Polskie Towarzystwo Rakietowe. Tam jest dość dużo takich generalnych informacji, które oni zbierali przez lata tak naprawdę. Więc też takich trochę prostszych konstrukcji tam można sporo znaleźć, takich generalnych założeń, które trzeba by spełnić. Jeśli ktoś chce się bawić tak bardziej serio i jest trochę mniej normalny, bym powiedział, to Naka Rocketry myślę, też jest dobrą stroną, żeby czytać, tylko tam, no właśnie, tam pan pracuje w Boeingu i jest trochę techniczny, więc można się przestraszyć niektórych zakładek. Natomiast takie generalnie małe silniki rakietowe, które są powiedzmy względnie bezpieczne, znaczy jak wybuchnie nam rakieta, to raczej nas nie zabiją, one są w miarę dostępne, więc to nie jest problem. To nie jest mały silnik, ale tak, no coś tego pokroju jak tu leży.
Ja zastanawiałam się, że to twoje.
Ale tak, wziąłem, ale zastanawiałem się, czy pokazywać, ale, ale okej.
No to pokaż, powiedz.
Okay. <laughs> Mam taki silnik w ręku, on jest nabity, że tak powiem.
Jak, jak już to wziąłeś?
<laughs> No to jest silnik, nie pamiętam jakiej klasy, szczerze mówiąc, bo są klasy silników rakietowych, to tam one są według, to się nazywa impuls właściwy, żeby nie pokręcić. To generalnie mówi o tym, ile ciągu jest w stanie silnik wytworzyć w czasie. Czyli jeśli powiedzmy miałby impuls tam dwóch sekund, newtonosekund, to może utrzymać dwa newton, dwa newtony przez sekundę, albo newton przez dwie sekundy i tak dalej, i tak dalej. Według tego są klasy silników i według tego też się wyróżnia silniki te dużej mocy, które nie pamiętam, od której klasy są niestety. Ten metalowy, który gdzieś tutaj się przemieszczał, on ma tam bodajże około dwieście newtonosekund i to już są silniki te dużej mocy, także te małe gdzieś koło dziesięciu, to jest bodajże klasa D, bo lecą A, B, C, D, a to są takie najmniejsze, takie absolutnie urocze, no a potem w górze już są jakieś potwory.
I takie w sumie to, to można kupić w dowolnym sklepie modelarskim, więc jak ktoś by chciał kiedyś zacząć, to,
Tak, tak. D, e, nawet już są większe dostępne, widziałem troszeczkę, no.
to, to, to można jakby zacząć z takimi tymi małymi modelarskimi i to jak wybucha, to też raczej palców bardzo nie, może trochę.
Tak, tak. One też, jak ktoś się nie lubi bawić w elektronikę, są w miarę fajne, bo większość z nich ma taki mechanizm, że jak się wypalą, to po paru sekundach najczęściej w drugą stronę uruchamia się ładunek i w tych małych rakietach używa się tego do wyrzutu spadochronu najzwyczajniej w świecie.
I wtedy tak naprawdę nie trzeba elektroniki, wystarczy sobie zbudować z jakiegoś materiału sam ten korpus z wyciąganym tym czubkiem, tak jak jest w tej rakiecie, co tu poszła, no i ten odwrotny impuls po prostu go wypycha.
Zapraszamy na GitHuba <laughs> Alicji.
Zapraszam. Nie no, śmieję się, ale oczywiście Polskie Towarzystwo Rakietowe też jest super organizacją, również serdecznie zachęcam do dołączenia, można się dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć. Super, to wielkie brawa dla Radka, dziękujemy bardzo.